Twórcy aplikacji już jakiś czas temu wykombinowali, że smartfony świetnie sprawdzają się w roli pilotów do modeli zdalnie sterowanych, że można nimi zarządzać na przykład inteligentnym domem albo nawet kierować samochodami. Niestety, przez kilka ostatnich lat nie znaleźli dobrego sposobu, żeby wykorzystać smartfon jako pilot do telewizora. Teoretycznie można było parować je z telewizorem przez sieć Wi-Fi, no ale umówmy się, nie jest to ani wygodny, ani efektywny sposób. Skoro żadna nowa technologia nie umożliwiła rozwiązania tego problemu, postanowiono wrócić do starej. Prawdę mówiąc, byłem pewny, że I R D A, którą miałem po raz ostatni w moim Siemensie S L czterdzieści pięć, kiedykolwiek powróci. Tymczasem okazało się, że specom od marketingu udało się ją wpakować do nowych flagowych urządzeń i sprzedać jako coś zupełnie nowego. Nie można się jednak czepiać, bo faktycznie aplikacje, które służą do obsługi telewizorów w H T C One i w Samsungu Galaxy S cztery są dość interesujące. Obie umożliwiają sterowanie telewizorem tak jak zwykłym pilotem, a poza tym mają także szereg innych funkcji, dzięki którym można przeglądać interaktywny program telewizyjny albo wybierać ulubione kanały i dodawać powiadomienia do kalendarza. Aplikacje obu producentów bazują na tej samej technologii P I L i konfiguruje się je w równie prosty sposób. W telefonie Samsunga aplikacja do obsługi telewizora to Watch On. W telefonie H T C jest to po prostu aplikacja T V. Obie konfiguruje się dokładnie w ten sam sposób. W pierwszym kroku trzeba wybrać, e, kraj i region, a dalej podać kod pocztowy. Później należy wybrać dostawcę usług telewizyjnych. W kolejnym kroku mamy możliwość określenia swoich preferencji. Możemy wybierać typy filmów, e, serwisy informacyjne i wszystkie inne rzeczy, które nas interesują. Po skonfigurowaniu aplikacji wyświetla się interaktywny program telewizyjny. Zarówno w telefonie H T C, jak i w Samsungu jest on skonstruowany w podobny sposób. Możemy przeglądać, co w danej chwili jest wyświetlane w telewizji, możemy sprawdzać, co będzie wyświetlane za chwilę. Mamy także możliwość, e, podglądania ulubionych programów, e, przeglądania przewodnika telewizyjnego, a także, e, sprawdzanie programów, które są wybrane dla mnie, cokolwiek to znaczy. Zarówno aplikacja H T C, jak i aplikacja Samsunga pozwala sprawdzić opis wyświetlanych w telewizji programów oraz pozwala ustawić przypomnienie o interesującym nas programie. W wypadku, e, aplikacji Watch On możemy ustawić, e, kiedy ma się wyświetlić przypomnienie. H T C ma mniej więcej podobną funkcjonalność, aczkolwiek trochę inaczej zorganizowaną. Oczywiście, jak przystało na aplikacje smartfonowe, możemy podzielić się naszym programem telewizyjnym albo, e, ulubionym programem z innymi. Nie wiem, po co mielibyśmy to robić, ale na pewno mamy taką możliwość.
Najważniejszą funkcją obu aplikacji jest oczywiście pilot do telewizora. Jego również należy skonfigurować i tak jak w wypadku konfiguracji samej aplikacji jest to bardzo proste. Wystarczy wy- wybrać producenta telewizora i sprawdzić, czy działa przycisk włączenia zasilania. Po przejściu tego kroku jesteśmy pytani o źródło sygnału telewizyjnego. Po dokonaniu wyboru pilot jest już skonfigurowany. Po połączeniu aplikacji z odbiornikiem kanały możemy zmieniać już z poziomu programu interaktywnego. Wystarczy wybrać interesujący program i kliknąć zmień na ten kanał w wypadku aplikacji WatchON i w analogiczny przycisk w wypadku aplikacji T V H T C. Po skonfigurowaniu pilotów właściwie obie aplikacje działają bez zarzutu. Wszystkie przyciski są poprawnie rozpoznawane i z powodzeniem można z ich wykorzystaniem sterować telewizorem. E, warto zaznaczyć, że Samsung ma zdecydowanie większy wybór dostępnych modeli telewizorów. Są tam między innymi tak egzotyczne marki jak Technika, która jest dostępna w sklepach Tesco, a która, e, tak się złożyło, że jest także w moim domu. W wypadku telefonu H T C także można obsługiwać telewizor marki na przykład Technika, tyle tylko, że każdy przycisk trzeba z osobna skonfigurować. Jest to męczące, czasochłonne, no ale na szczęście robi się to tylko raz. Na korzyść telefonu H T C przemawia natomiast to, że sam interaktywny program jest lepiej zorganizowany, e, i moim zdaniem bardziej wygodny.
Nie jestem wielkim fanem telewizji, ale znalazłem świetne zastosowanie dla Irdy w telefonie. W rewanżu za wszystkie błędy serwera, wszystkie pięćset trójki, przejmuję kontrolę nad telewizorem informatyków. Nadal są pewni, że jest zepsuty.